Jest z nami trener Konrad Kucharczyk. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Dzisiaj zasłużone zwycięstwo trzy zero z Wiktorią Sulejówek.
Zasłużone, tak, ale nie trzy zero, tylko dziesięć zero, dziesięć jeden. To by było zasłużone, a tak, a tak jest niezasłużone i, i, i mamy taki problem, jaki mamy w walce o czwartą ligę.
O to chciałem właśnie zapytać. Sytuacji podbramkowych bardzo dużo na naszą korzyść, natomiast zabrakło szczęścia czy może sił?
Umiejętności. Umiejętności po prostu strzeleckich. No to nie można mówić o sile, wie pan, bo jeśli w takich warunkach stwarzamy sobie dwanaście stuprocentowych sytuacji, to nie można mówić o tym, że nie mamy siły. Tylko i wyłącznie umiejętności, dlatego dzisiaj musimy gonić ligę i, i zdani jesteśmy sami na siebie i, i w dużej, w, duż, w dużej części na przeciwników, którzy, którzy nie grają już o czwartą ligę. Może w jakiś sposób nam pomogą.
Trenerze, dzisiaj zwycięstwo i drugie miejsce, ale czy mamy szansę na czwartą ligę?
Oczywiście, że mamy. No, skoro potrafiliśmy przegrać dwa mecze, stracić zaliczkę z zimy, więc tak samo może i nasz bezpośredni przeciwnik, który, który nie myli się jak do tej pory i, i liczę też, że gdzieś też straci punkty, a że my się nie pomylimy i, i, i wtedy, wtedy będziemy mogli się cieszyć, no bo jeśli znów nam zabraknie punktu czy, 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 czy dwóch punktów, będzie to przykre dla nas wszystkich. No. Co mam powiedzieć? No.
Mimo zwycięstwa mina nie tęga, trenerze. Myślę, że zawodnikom w szatni powie pan parę gorzkich słów.
No na pewno nie dziś. Na pewno nie dziś. Oni wiedzą. Cieszymy się z, tego zwycięstwa, bo mamy problem psychologiczny, niestety, po tym, co się w ostatnim czasie wydarzyło, więc nie tylko dzisiaj walczyliśmy z przeciwnikiem, ale przede wszystkim z samymi ze sobą. Tak jak też mówiłem w jednym z wywiadów, że problem możemy sami sobie zrobić i niestety sobie go zrobiliśmy, bo jeśli chodzi o umiejętności sportowe, to z całym szacunkiem dla, dla dzisiejszego lidera Ligi Okręgowej, ale to no my mamy lepszy zespół piłkarsko, natomiast oni mają być może mądrość, której nam brakuje, być może skuteczność, której nam brakuje, dlatego są dzisiaj na pierwszym miejscu.
A może my mamy młodość i brak doświadczenia?
Pewnie po trochu gdzieś to tak, tak po jakiejś cząstce jest to prawdy. Ale wie pan, jeśli mamy dziesięć czy dwanaście sytuacji w meczu, w którym wygrywamy trzy zero, by spokój sobie zapewnić w osiemdziesiątej ósmej minucie po stałym fragmencie gry, to tu ani nie ma mowy o, o, o chyba w jakimś dużym znaczeniu o młodości, o, o, o braku doświadczenia. Po prostu moja ocena jest taka, no wielu się będzie śmiało, ale, ale mój zespół nie wytrzymuje presji lidera po zimie i, i dzisiaj się z tym zderzamy i te względy psychologiczne, o których mówię, oddziaływują. Prowadząc z Drukarzem dwa zero do przerwy, do pięćdziesiątej minuty, po przerwie mamy trzystuprocentowe sytuacje. E, nie strzelamy ich, kończymy dwa trzy. Mecz z Olimpią, zdarzył nam się słaby mecz, zasłużone zwycięstwo Olimpii, wspaniale grali, super, super, szybsi pod każdym względem byli. Natomiast ta skuteczność jest dla mnie jest przerażająca, ale no wie pan, dzisiaj mam wejść do szatni i, i być zdenerwowany na chłopaków, jak, jak tak jak mówię, walczymy sami z sobą, chcemy utrzymać tą walkę ciągle o, o awans i mam nadzieję, że w Markach będzie, bo jeśli nie, no to naprawdę to będzie tak przykre i nie wiem, co wydarzy się, jeśli chodzi o, o dalsze, da, dalsze losy mo, moje, zespołu.
Trenerze, dziękuję bardzo za dzisiejszy wywiad, za dzisiejszą grę naszego zespołu. Było dobrze, mam nadzieję, że będzie lepiej i że potrafi pan przełamać ten impas psychiczny. Oczywiście razem z podopiecznymi, z drużyną. Sam pan nie da rady.
Będę, będę starał się, tylko nie wiem, czy dziś się nie znajdę na oddziale kardiologicznym.
Mam nadzieję, że nie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.